Mam na imię Kacper. Jestem uczniem piątej klasy Szkoły Podstawowej numer trzy w Piastowie. Bardzo interesuję się historią naszej ojczyzny i losami mojej rodziny. Mój wujek Teofil zgodził się opowiedzieć o swoich wspomnieniach z dzieciństwa, które wiążą się z tragicznym czasem drugiej wojny światowej. Wujka odwiedziłem w jego domu w Błoniu.
No witam, Kacperku, no cieszę się, kochany, no.
Co wujek pamięta z czasu wojny?
Słuchaj, w czasie wojny ja byłem małym chłopcem. Jak wojna się kończyła, miałem trzy i pół roku. Także głównie to pamiętam wybuchy, jakieś strzały, strach, który wywoływał właśnie te, te, te takie strzelaniny tego. Koło nas, my tutaj mieszkaliśmy, ja tutaj mieszkałem, to jest pięćdziesiąt metrów od torów kolejowych. Tory kolejowe, które biegną Moskwa-Berlin, tak się to nazywa, prawda? No, tak przynajmniej dawniej mówiono, prawda? Bo wojska przejeżdżały tutaj i w czasie wojny, i po wojnie. Czasy były bardzo ciężkie. Głód, bieda, proszę ciebie. Tutaj był dom, żeśmy mieszkali, to był taki cztery mieszkania i w każdym mieszkaniu mieszkała inna rodzina. Moja mama z mężem i ja byłem. Była ciocia moja znowu z mężem i z córką i było dwóch wujków. Wszystko to byli rodzeństwo, rodzeni bracia i siostry, prawda? Więc okropnie, okropna bieda. No więc no, czasy były ciężkie, nie było coś jak człowiek zjadł chleb polany wodą i cukrem jeszcze posypany, no to była wielka radość, prawda, że, że yy, no, była uciążliwość w ogóle życia jako takiego, bo nie było y, żadnej kanalizacji, nie było, prawda, ogrzewania, paliło się w takim, no, kuchni, nazwijmy to tak, bez żadnego centralnego ogrzewania, zimno, była studnia i wodę się nabierało wiadrem, taka kulka była, to kawałek takiej Kija, dawniej, tylko taki długi, proszę ciebie, na końcu tam był taki haczyk, się zakładało się tego. I tą ten wodę przynosiło się do domu. To wiem, że z rana, jak żeśmy wstawali, to, to w wiadrze woda była zamarznięta. Tak było zimno, takie warunki były do życia. Jeśli chodzi o ubikację, nie było żadnych ubikacji. Ubikacja była na dworzu. Zasada była taka, że jeżeli słyszeliśmy jakiś, jakieś, że jeżeli jest jakiś front, jakiś coś idzie, ktoś tego, jakieś strzały, to wtedy wszyscy kładliśmy się pod oknem. Dlaczego pod oknem? Pod parapetem. Po to, że jak pociski, czy będą strzelane, czy, czy odłamki jakieś, to że, prawda, w domu jak chodzisz, no, no to, prawda, możesz zostać zraniony, trafiony. Także tutaj się zawsze chowaliśmy na ten, to, to pamiętam. No. To jest z opowiadań mamy, <clears throat> że był schron specjalnie pobudowany tam na, na, na Żukówce, tam wyżej, gdzie było i tam był taki teren piaszczysty i, i do tego schronu uciekaliśmy. Z opowieści troszeczkę wiemy, że tutaj obok nas była fabryka. Dosłownie tam ile, trzysta metrów od, od naszej, od posesji naszej, yy, była fabryka zapałek. I tutaj okupowali Niemcy tą fabrykę, no bo wiadomo, że dla, dla swoich potrzeb, prawda, tego. Niemniej jednak pracownicy dostawali tak zwany ekwiwalent. To było tak, że ileś tam paczek yy, zapałek otrzymywali w ramach wynagrodzenia za, za pracę. No. Było to no, wielki taki skarb, bym powiedział, bo za te zapałki można było wymienić się, w szczególności gdzieś dalej na wsi, gdzieś tego na, na jakieś mięso, na jakiegoś kurczaka czy coś takiego, kurę. No, no i też, no, też sól było bardzo ważna, proszę to ja ciebie. To też były taka, taka no, wymiana produktów. No, sól na tyle ważna była, że, że dawniej nie było lodówek, nie było zamrażarek, mięso się psuło, a natomiast jak się nasoliło, to przetrzymywało się te, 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 ten produkt, prawda, mięsny i on no, nie, nie, nie psuł się. Przed stacją y, były tak zwane semafory. Teraz to wszystko jest elektrycznie, sygnalizacje świetlne. Dawniej były taki, taki słup z takim, takim ramieniem i on tak, prawda, jeżeli się podniósł do góry takie ramię, znaczy, że wolny przejazd. Natomiast jak tak, prawda, opuszczony był na, na poziomo, no to nie było, prawda, tego. I bardzo często te pociągi Albo się zatrzymywały, albo zwalniały, prawda, przed, przed stacją tam z tego. I, i maszyniści, którzy byli, to było tak, że no, no wspomagali tych biednych Polaków, którzy tego, bo przecież nie było czym palić, zima. To, to były pociągi parowe, czyli na węgiel. Yy, taki wielki kocioł, proszę ciebie, palenisko i tam się wrzucało węgiel. On podgrzewał wodę, robiła się para i poruszała w ten sposób, prawda, koła i, i tak. To yy, jak tam zwolnił ten pociąg, czy jak stanął, to tam, prawda, się parę szufli łopat, prawda, wyrzucało tego węgla i później, prawda, ludzie chodzili, zbierali ten węgiel.
Rzucali.
No bieda okropna była, to się, wiesz, do tych czasów to, to, to nie można nawet porównać. No.
Czy ma wujek jakieś wspomnienia związane z Powstaniem Warszawskim?
Jak było powstanie warszawskie, yy, prawda, to Niemcy wszystko burzyli, niszczyli. Yy, no okropnie to się wszystko paliło. Także od nas było widać taką poświatę, łunę. Ja to nawet jako dzieciak mamcia mi opowiadała, że myślałem, że to już dzień wschodzi, że słońce wychodzi. Tak, tak było, prawda, widno od, od tej, tej, tej palącej się Warszawy. Całą Warszawę spalili. Po co ją palili? No po co ją palili? Przecież ona nie była groźna dla nich, żeby jakiś tam budynek tego. Pamiętam zaraz po wojnie, bo y, byliśmy status, statusem, byliśmy do Warszawy, pojechaliśmy do swojego chrzestnego. Mój chrzestny mieszkał w Warszawie na ulicy Pańskiej. To jest w Śródmieściu. I to pamiętam, jak się chodziło po cegłach. W ogóle całe ulice były zagruzowane, prawda, budynki, które rozwalano, prawda, to, to, to nie było, że mogłeś przejść, przejechać. Nie, to się skakało po, po gruzowisku. No. Yy, także to pamiętam dokładnie. Pamiętam też, jak mój tatuś odgruzowywał Warszawę. Po prostu młodych ludzi, młodych chłopców, prawda, tata mój miał dwadzieścia, trzydzieści lat. Z jedenastego, no dwadzieścia osiem lat miał. No nie, więcej. W czterdziestym piątym roku to więcej miał, trzydzieści miał cztery, tak? No. Yy, to w ramach ćwiczeń wojskowych pobór był do wojska i, prawda, do pracy, do odgruzowywania Warszawy. To wiem, jak, jak jeździliśmy z mamą, prawda, odwiedzić tatę, prawda, i tego spali w takich namiotach. No.
To też to pamiętam, że Warszawa okropnie zniszczona, okropnie gruz na gruz, prawda, dom na dom, rozwalone wszystko. Ciężkie czasy, przykro to się wspomina, ach Boże. I tak jak teraz patrzę w telewizji, to co się dzieje w, na Ukrainie, to ja to przeżywam tak, jak to wszystkie te wspomnienia wracają do nas i współczuję im, prawda, że, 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 że tak to jest.
Że to samo się dzieje.
Proszę?
Że to samo się dzieje.
To samo się dzieje oczywiście.
Jakie ma wujek wspomnienie związane z końcem wojny?
Koło stacji kolejowej w Łonie był tak zwany rolnik, to znaczy tam gromadzono żywność dla żołnierzy, dla frontu niemieckiego. No i Niemcy robili tak, no zresztą, że jak się wycofywali, to wszystko niszczyli po kolei, prawda? Czy to będzie most, czy to będzie, prawda, słup jakiś, czy, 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 czy no cokolwiek. I tak samo jest też, że rolnik, który tu, to znaczy, w którym była zgromadzona ta żywność, konserwy, jakieś, jakieś nawet ubrania, buty, to tego, to wszystko podpalili, uciekając. No, wiem tyle, że nawet z naszej rodziny, no bo to jak to ludzie, Niemcy uciekają, nie ma Niemców, pali się, no to każdy tam poszedł, żeby może coś tam znajdzie, jakąś konserwę wyciągnął, prawda, jakieś tam buty, jakieś coś, no, no co, co było, to się dało, co się jeszcze nie zdążyło spalić, co można było jeszcze jakoś wyciągnąć. W czterdziestym szóstym roku po wojnie, czyli rok po, po wojnie, pamiętam jak tutaj na burcie nad torami kolejowymi zginęło dwóch żołnierzy. No ale jak front idzie, to się dołek wykopie i wsypie się, no, no, ten zasypie się ziemią tego. To później widziałem, byłem przy tym, jak, przy tej ekshumacji, jak wyciągali jak ten, to było dwóch żołnierzy, widziałem te ich buty, pasy, proszę ciebie, no takie.
Czy ktoś z wujka rodziny doświadczył represji zwią- związanych z Sowietami?
Dziadek mojej żony, czyli no, babci, prawda, mm, przyjechał tutaj, znaczy przyjechał, przyszedł, przeszedł przez zieloną granicę tak zwaną i przyszedł tutaj i osiedlił się w tym, w, W Błoniu, konkretnie na Radomicach. Sprowadził jeszcze swoich dwóch synów, natomiast nie był w stanie od razu wszystkich ściągnąć. Już nie zdążył, bo oni w czterdziestym roku, w lutym, zostali wywiezieni na Syberię. Babcia i dwóch synów. Babcia zaraz szybko umarła na Syberii, natomiast syn, chyba za rok później, chłopak młody, bo miał dwadzieścia lat, nie, osiemnaście. Drugi natomiast wstąpił do Wojska Polskiego i szedł tutaj ten i zginął, zginął już w Polsce, koło, gdzieś koło Piaseczna, coś w tych rejonach, tyle co, co się dowiedzieliśmy, to zginął. A babcia zginęła na Syberii. Babcia przysyłała listy do swego męża, do dziadka. No i tam pisała, proszę ciebie, jak tam, no, no taka korespondencja, wymiana, prawda, co tam, jak tam tego. <clears throat> To w zasadzie nie były listy, ile były karty pocztowe. Wszystko sprawdzali ruskie, prawda, na pocztach tam swoich, no, wszystko sprawdzali, czytali, co jest napisane. Babcia pisała w ten sposób, że tu jest bardzo dobrze, bo mamy walonki. Tu jest dobrze, bo chrust zbieramy w lesie. Mieszkamy w ziemiance, w takiej, no, takiej. Yy, Także nie pisała, że jest źle, tylko że dobrze. No, no a to, że dostał, Janek dostał kurtkę jakąś watowaną, prawda, czyli, czyli bo pracował w lesie, yy, przy wyrąbie drzew. Yy, To jeśli chodzi o, o, o tych ruskich, proszę ciebie, jak to nasz, naszych wywozili, jak gnębili na Syberii. Ponieważ z domu wyniosłem taką antypatię do, do ruskich, prawda, bo nam mówili, że, prawda, że Niemcy to jest jeden okupant, a drugi okupant to jest Rosja, który, prawda, napadł siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku i tak jak mi rodzice, tatuś mi powiedział, dali nam nóż, wsadzili nam nóż w plecy, prawda. Więc no, my ich nienawidziliśmy. Nie wiem, czy to mogę powiedzieć, ale, ale proszę ciebie, my chłopcy, jak oni jechali, to my żeśmy wstawali, spodnie zdejmowaliśmy i tyłki na nich wy, wy tak <laughs> Wystawialiśmy, proszę ciebie. Myślę, że to była nawet głupota z naszej strony, ale jako dzieci, prawda, no to nie zdawaliśmy sobie sprawy, że mogą strzelić czy coś takiego, no, ale dzięki Bogu nic się nie stało.
Opowieść wujka Teofila sprawiła, że lepiej rozumiem rzeczywistość wojenną. Łatwiej mi dziś wyobrazić sobie trudne warunki życia w ciągłym zagrożeniu i biedzie. Wiem też, jak wielką cenę ma wolność mojej ojczyzny.